Cześć, witam Cię na kanale Stacja Podróż, a to kolejna część przygód, z którymi pragnę się z Wami podzielić. Miałem tą przyjemność być na greckiej wyspie Zakynthos i postaram się pokazać Wam, co warto zwiedzić. Na tej wyspie znajduje się wiele pięknych widoków, klifów oraz jaskiń. Natomiast szczególnie warto popłynąć i zobaczyć Blue Caves, które zobaczycie właśnie w tym filmie. Takiego rodzaju wycieczki można wykupić wszędzie u przybrzeżnych organizatorów i przewodników wycieczek, którzy dokładnie znają wyspę, lub wypożyczyć sobie samemu łódkę, czyli tak zwany taxi boat, ale jednak polecałbym tą pierwszą opcję. Jeśli będziecie mieć okazję być na Zakynthos, gorąco polecam także rejs dookoła wyspy, który też wykupicie u przybrzeżnych sprzedawców i organizatorów wycieczek. Jeśli interesuje Was, jak wygląda taki rejs, zapraszam do kolejnych części na moim kanale. Gorąco polecam wybrać wycieczkę małą łodzią, z tego względu, że małą łodzią podpłynie się wszędzie blisko, nawet wpłynie do jaskini i ogólnie te wszystkie atrakcje można zobaczyć z bliska. Natomiast jeśli weźmiecie wycieczkę dużym statkiem, wszystko oglądacie z daleka. Jest to z jednej strony też dobrze, bo to też są ładne widoki, natomiast małą łodzią jest dużo lepiej i polecam, jeśli jesteście czy na tej, czy na jakiejkolwiek innej wyspie będziecie, to zawsze wybierajcie wycieczkę małą łodzią. A teraz zapraszam do oglądania.